Adrien? Prawdziwy Adrien Agreste? Ale mam szczęście!
<laughs> Dobra, to na razie.
Jak zobaczyłem cię w reklamie, pomyślałem, muszę poznać tego gościa, choćby nie wiem co. Jestem twoim największym fanem.
Te, dzięki.
Proszę o uśmiech. Ja i Adrien to najpiękniejszy dzień mojego życia.
Nie, nie wrzucaj tego do internetu.
Jedno nowe powiadomienie.
Łajem.
Zmieniam cel podróży.
Czekaj, dasz mi autograf na moich perfumach i na moim Adrienie?
Może innym razem. Nie mam czasu.
Nie, zaczekaj, Adrien! Mogę prosić o autograf dla córki?
Olśniewający, zwiewny, wyśniony Adrien.
Marinette, czekam na ciebie już 15 minut. Gdzie ty się podziewasz?
Zastanawiam się, który kostium założyć.
Olśniewający. Aha, a reklama z Adrienem pomaga ci w tym wyborze, tak?
<laughs> Tak, zaraz tam będę. Marinette! Marinette, nie zapomniałaś przypadkiem o czymś? O, jasne, o kostiumie kąpielowym. O, muszę się przebrać.
Marinette? Mieszkasz tu blisko. Mogę się u ciebie ukryć?
U mnie w domu ukryć? Ojej, a co się stało?
Za późno.
Adrien, tutaj jest!
Szybko za mną!
Dzięki, że mnie uratowałaś. Ludzie zwariowali przez tę reklamę.
Wystąpiłeś w reklamie? Nic o tym nie wiedziałam. <laughs> Ale fajnie.
Nie wiem, czy tak fajnie. Właściwie to trochę krępujące.
No dobra, to ja już sobie pójdę. A? Czy to nie twój ochroniarz?
Właściwie to wymknąłem się dziś bez pozwolenia. Powinienem być teraz w domu i... O?
Adrien ze swoją dziewczyną w fontannie!
Adrien?
W fontannie?
Z Marinette?
Jedno nowe powiadomienie.
Bardzo przepraszam, że wplątałem cię w to szaleństwo. Teraz wszyscy myślą, że jesteśmy parą.
O, no tak, okropna sytuacja. Znaczy nie, w sumie wcale nie taka okropna. A może nic. Jak myślisz, nie będziesz miał przez to problemów z ojcem?
Nic złego mi nie grozi, bo mam amulet od Marinette.